Siema, w dzisiejszym odcinku udowodnię wam, że da się robić Godbridge na Razerze. Mam nadzieję, że uda mi się was przekonać do tego, że naprawdę się to da zrobić. Wow! Dobra, a więc zaczynamy z odcineczkiem. Dobra, a więc obudowałem swoje łóżko. Generalnie to wyjeżdżam w kury w tym tygodniu, więc nie wiem, jak będzie z moim daily. Mam nadzieję, że przetrwa jak najdłużej.
You saved me. Why?
Monkey.
Why?
Monkey. You have shown me monkey. Monkey.
Wow, porobiłem cię moimi 8 CPS-ami. Wow, jestem god. Hej, piękna. No coś ci nie wyszło, mordzia. Dobra. Ładnie, ładnie. Cheater. Czekaj, to napisał cheater? Tak, Ania. No proste, że tak. Yeah, baby. Jasne, że mam cheaty. Proste. A link do nich jest w opisie, pamiętajcie. Znajdziecie link do moich cheatów na moim Discordzie. Nie, nie doskoczę tam jeszcze. Ale idę oczywiście diagonalem, bo to jest najlepsza strategia Bed Wars. Dobra, skaczemy.
Ła, kurwa, rzeczywiście! Kurwa! Ała, wszystko boli!
W ogóle ostatnio uczyłem się leather block clutchów, więc mam nadzieję, że dzisiaj będę mógł je jakoś poużywać. Też jakbyście mogli, to pokażcie ten filmik twojej mamie, bratu, siostrze, psu, nie wiem, komukolwiek. Kotu, cokolwiek. I będzie super. A Dosiko jaki wkurzony. O, ale pędzi, jak rumak. Chotu. Dobra, idziemy do ziomeczka. TNT jumpnę się do niego. O ty ruro. Żółty mi beda zniszczył. Jest trochę słabo. Mam nadzieję, że uda się to wyklaczować jeszcze.
Siema różowy. Co jest? Jaki wściekły jestem na dosiko. No. Dobra, siema. Generalnie to zacząłem teraz daily, ale jadę w góry, więc nie wiem, ile to daily jeszcze przeżyje. No, sorry widzowie, ale nie wiem, ile ono przetrwa. Góry są moim priorytetem w tym czasie i uwielbiam chodzić po górach. Więc sorry widzowie, ale... Dobra, lecisz mordzia. Czy uda mi się to zniszczyć? Proszę. Dziękuję. Essa, GG. W życiu piękne są tylko chwile. Tyrym, tym. Dobra, robię tutaj TNT jumpa. Wow, oh my god. Dobra, przeżyłem. Dobra. Oh my god. Dobra, S. S mordzia. Ale zapierdalasz. Siema mordzia. Oj, coś ci się na ryju zrespiło, mordo. Wow. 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 Ale jesteś dobry. Serio, wow. A, orka, majorka. A, zdupcaj ode mnie, typie. Gap, szybko, gap. Dobra. Let's see me, dude. Jaki block hit. Dobra, morda. Dobra, jeszcze spróbuję go tutaj zabić. No, ile? 2 HP, no nie, blisko było w ciul.
Dobra, myślę, że możemy sobie pójść tutaj. Na mida, omega, dobra. Czy białe łóżko, dobra. Pięknie, znakomicie. Dobra, Sunia. O kurde, sorry, bo moje psy zaczęły szczekać. Czekajcie chwilę, mordy. Dobra, jestem, zabiłem je już. Ty, ten biały co ucieka do góry w ogóle. Co za gość. Dobra, podjeżdżamy go. Mordo, lecę po ciebie. Jesteś w szoku. Co ten gość robi w ogóle? Typo, co jest opętany. Nara. Dobra, typek mi zniszczył łóżko, ale mam 12 emeraldów z tego typa. XD. O Boże, ale laga miałem. Sorry, mordy za laga. Dobra. Nie, no dobra, dojeżdżamy ich na luzie. Patrzcie to, co robimy teraz. Tak w ogóle to celem dzisiejszego odcinka jest to, żeby wam udowodnić, że da się robić Godbridge na Razerze. Ej, co jest grane? A bo ja nie wypiłem poty, dobra. Ale morda. <laughs> GG. Dobra, więc mam nadzieję, że taki filmik ci się spodobał. Mi osobiście fajnie było w sumie, jak mam być szczery. Więc no, jeżeli chcecie więcej takich moich produkcji, gdzie parodiuję jakiegoś youtubera, to zostawiajcie lajka w górę, tam komentarze. No i będzie mi bardzo miło, nie? A więc trzymajcie się i siemanko.